Nasze szkolenia nudą nie wieją. Zawsze zmieniamy miejsce, zawsze zmieniamy scenariusz, szukamy nietuzinkowych rozwiązań, nietuzinkowych miejsc.
Mam nadzieję, że będzie ciężko, że będzie się działo, że będzie ciekawie.
Postaracie się przenieść trochę tak jakby w inny rejon w ogóle, czyli sytuacji konfliktu zbrojnego.
Jesteśmy w sztolniach Walimskich na szkoleniu Nieetatowej Służby Ratowniczej.
Działając w ekstremalnie trudnych warunkach, <laughs> no i generalnie jest super.
Jest po prostu fajnie.
Szkolenie super pokazuje nasze i słabości, ale też i mocne strony.
Sztolnie to doskonałe miejsce do treningu różnych scenariuszy, od łatwych po maksymalnie trudne.
Moim zadaniem było udawanie osoby poszkodowanej. Wszyscy uczestnicy według mnie spisali się dzisiaj świetnie, naprawdę dobrą robotę wykonali.
Im więcej potu na ćwiczeniach, tym mniej w takiej rzeczywistości.
Właśnie kończymy szkolenie z ratownictwa, gdzie dostęp do poszkodowanego jest utrudniony. Grupy poradziły sobie super, nieważne czy jest to, to komfortowe warunki sali szkoleniowej, czy jest woda i brud dookoła. Udzielić pomocy poszkodowanemu musimy zawsze.